Seba, słyszałeś o tym? E, słyszałeś o tym, że Trump chce rozwiązać NATO?
Czyli co? Za chwilę wojna, a my tracimy największego sojusznika?
O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Cześć, z tej strony Prosto z Rynku, Prosto o Rynku, grupa Daytrader Copy F X. Ja nazywam się Maciej Greloch, razem ze mną jest
Sebastian Czajkowski, witajcie, cześć.
Seba. Odpowiadając na pytanie, jest duża, duże prawdopodobieństwo, że to może się stać, a już nawet wcześniej były takie próby, choć ostatecznie Trump się z tego wycofał, ale żeby właśnie zrozumieć bardziej temat, opowiem tobie o osobie trochę Trumpa, bo to nie jest zwykły taki polityk, jaki mamy do czynienia, bo to nie jest gość, który jest z zawodu politykiem. To jest gość, który jest ogólnie biznesmenem, a do polityki poszedł, e, no nie wiem, po prostu poszedł do, poszedł do polityki, został prezydentem.
Ja wiem, ja wiem dlaczego, bo e, to jest człowiek, gdzie jego ego i ambicje to jest sześćdziesiąt metrów przed nim, a zostać prezydentem U S A, no to chyba większych ambicji nie można mieć, co nie?
Tak, i, większe, i wyrobienie sobie większej marki osobistej, bo z tego, co słyszałem, jego marka osobista zaczęła podupadać, ale po tym, jak został prezydentem, to wiadomo, był wystrzał, został dwukrotnie. No i przechodzimy właśnie tego, że sam Trump, zresztą pewnie jak bardzo wiele osób, które mieszkają w Stanach Zjednoczonych, że ich dziadkowie pochodzą z Europy albo ogólnie mają korzenie właśnie europejskie, tak samo jak i Trump ma korzenie europejskie, posiada niemieckie, szkockie i szwedzkie korzenie. I to jest mega ciekawa informacja, że między dziewięćdziesiątym pierwszym a dwa tysiące dziewiątym rokiem cztery razy zbankrutował przez nadmierną dźwignię finansową i później w dwa tysiące piętnastym odbudował ten majątek do czterech i pół miliarda dolarów, no później w dwa tysiące szesnastym mu to trochę stopniało, ale, ale na trzy i siedem miliarda dolarów to jest dalej kupa pieniędzy. I pytanie, jak te bankructwa wyglądały, czy to było tylko właśnie takie, że wiesz, że on zbankrutował, nie miał pieniędzy na koncie, a dalej miał nieruchomości, czy faktycznie zaczynał powiedzmy od przysłowiowego zera. E, chciałem właśnie też poruszyć ten temat, przedstawić właśnie Trumpa trochę jako biznesmena, ale nie, nie po to się tutaj też spotkaliśmy, bo ty sobie zebrałeś właśnie ciekawe informacje, dlaczego ostatnio właśnie Trump powiedział to, co powiedział, a już chyba wiele z nas słyszało. I właśnie bardzo ciekawe spostrzeżenia też masz, dlaczego tak zrobił.
E, no ogólnie rzecz biorąc, każdy widzi ostatnio wypowiedzi u nas Donalda Tuska, gdzieś tam nawet przy połączeniu, przy spotkaniach gdzieś takich plenarnych z, z prezydentem Andrzejem Dudą, gdzie no trochę zaczęliśmy, że tak powiem, e, kolokwialnie trząść gaciami, tak? No bo nagle nasz największy sojusznik powiedział, że, zacytuję, zagroził, że gdy zostanie prezydentem U S A, nie będzie chronił przed rosyjską agresją krajów NATO, które nie wypełniają swych zobowiązań finansowych wobec sojuszu. Co więcej, zachęcał Rosję do ataku na te kraje. No i to było tak naprawdę lawinę komentarzy, spostrzeżeń, że to było takie bardzo niepolityczne zagranie, to było takie, e, zachowanie biznesmena i o tym też porozmawiamy dlaczego. E, też rozmawialiśmy o tym, Maciej, ma świadomość, że kraje NATO muszą przeznaczać dwa procent swojego P K B na uzbrojenie, na militarność, tak?
Natomiast o ile dobrze pamiętam, ja mam tylko wypisane kilka krajów, tak jak powiedziałeś, z trzydziestu krajów, trzydziestu jeden krajów, chyba tylko jedenaście spełnia ten obowiązek.
Tak, tak.
Tylko jedenaście krajów spełnia obowiązek. No i tutaj można się pochwalić, bo tak naprawdę Polska jest top liderem w wrzutce <laughs> militarnej.
<laughs>
Polska daje aż trzy przecinek dziewięć procent swojego P K B, na drugim miejscu jest U S A trzy przecinek pięć procent i Grecja trzy procent. To są tak jakby te czołowe kraje.
Mhm.
Dania dwa przecinek jeden, Rumunia, Węgry dwa przecinek cztery, Finlandia, Łotwa, Litwa, Estonia przekraczają dwa procent. Natomiast my jesteśmy tą tak zwaną flanką wschodnią, która dzieli nas między tymi bogatymi krajami Zachodu, czyli między innymi Francja, Niemcy, Włochy.
Mhm.
Te kraje mają najlepsze P K B tak naprawdę. Natomiast Belgia zrzuca się jeden przecinek jeden, Francja jeden przecinek dziewięć i Niemcy, o które tak największy jest spór, jeden przecinek sześć procent, czyli nie spełniają tak jakby
A i, te, i też słuchaj, też co jest mega ważne, że nasze trzy i dziewięć procent P K B nie równa się temu trzy i pół, co dają Stany, nie? To też jest mega ważne. <laughs>
bardzo ważne, dlatego ja uważam, że Polska dając trzy przecinek dziewięć chce tak jakby pokazać, że daje więcej, żeby to nie było tak, że P K B Polski porównujemy do P K B Niemiec, bo może się okazać, że te niemieckie jeden przecinek sześć jest sześć razy bardziej warte niż polskie trzy przecinek dziewięć, tak? Natomiast no ogólnie tu nie ma tak jakby okrężenia kwotą, że wrzucamy kwotę. Wrzucamy to, jeżeli ty zarabiasz sto milionów, a ty zarabiasz dziesięć milionów, to dajemy dwa procent.
Mhm.
Tyle, ile każdy może, tyle daje, a nie oceniamy tego, kto ile daje. Natomiast dużo ból kręci się wokół Niemiec, no i tutaj tak naprawdę jest o to wielka zadyma, ponieważ Niemcy dają te jeden przecinek sześć procent, to jest ponad sześćdziesiąt miliardów dolarów, tak? Gdyby uzupełnili o te brakujące zero przecinek cztery, czyli dawaliby dwa procent, to jest dodatkowo dziesięć miliardów dolarów, które dzisiaj faktycznie brakuje nawet przy pomocy dla Ukrainy. No i kto musi dać? No wujek Ben, Ameryka, Stany muszą wyłożyć te pieniądze. No i teraz spójrzmy na całokształt, no bo dużo plotek jest, widziałem też ankiety, gdzie tak naprawdę osiemdziesiąt sześć procent ankietowanych osób uważa, że Biden już nie będzie na kolejną kadencję wybrany, ludzie nie chcą go, jest za, za stary, to może złe słowo, zbyt dojrzałym mężczyzną, o tak ładnie powiem.
<laughs>
Nie do końca ogarnia, co się wokół niego dzieje, więc Trump ma bardzo duże szanse na wejście na prezydenta. W momencie, kiedy on wejdzie, no to już tak naprawdę kilka razy zapowiedział, że wyjdzie z NATO albo rozwali te NATO, skończy się ten sojusz, tak jakby skończy się wsparcie. Stany mają dużo większy problem, bo mają Chiny obok, gdzie też ta wojna tak jakby wisi gdzieś tam w powietrzu, wojna cały czas tam taka cicha, zimna wojna powiedzmy trwa. No i my tak naprawdę tutaj z poziomu Europy jesteśmy dalekim, dalekim jakimś tam światem, gdzie są jakieś problemy, a w Ameryce samej są bardzo poważne problemy, więc no, ja, ja trochę na tą wypowiedź Trumpa patrzę nie jak na polityka, tylko jak na biznesmena. Oczywiście nie jest to go, wypowiedź godna przyszłego prezydenta. Zdecydowanie tak, no bo tak powinien wypowiedzieć.
Mhm. Tak, i został skrytykowany nawet z, przez swoją partię, nie? Przez tam kilku członków właśnie z Republikanów.
Tak, a, a czytałem nawet wywiady, gdzie Biden to, wieście, powyzywał go tam, nie będę tutaj cytował tych rzeczy, bo mi jakoś nie przystoi na naszym kanale używać wulgaryzmów, natomiast Biden miał problemu z używaniem wulgaryzmów w stosunku do Trumpa. Natomiast to wszystko powoduje to, że my jesteśmy takim, taką ścianą, która jest najbliżej, my jesteśmy tą e, Za wschodnią flanką, tak to nazwijmy, gdzie najszybciej wojna może do nas przyjść, tak? Dlatego między innymi te bogate kraje, Niemcy, Belgia, Włochy, Francja, nie obawiają się, bo jeszcze po drodze jest tak jakby Polska. Ja zakładam, że w momencie jak ta wojna wejdzie w Polskę i my wtedy dotykamy bezpośrednio Niemców, no to Niemcy wtedy się obudzą i faktycznie będą chcieli się tak jakby zrzucać na to, na to bezpieczeństwo. Natomiast może być już za późno, no bo jednak tutaj trzeba pamiętać, że bezpieczeństwo, środki na bezpieczeństwo są najważniejsze tak naprawdę z poziomu suwerenności kraju, a to wszystko będzie wpływało bezpośrednio na nasze rynki, tak? Więc y, też ruszamy dzisiaj ten temat między innymi, no bo to, co się dzieje z poziomu polityki, wojny, ma bardzo dużo naszych y, oglądających osób wie o tym, że zwiększono nabór, pobór do wojska, tak? Nawet nagrywaliśmy ostatnio na tym odcinek między innymi, więc są te takie informacje z boku, sygnały z boku, że tak jakby no pomału, pomału, ale szykujemy się, żeby nie zostać z ręką w nocniku. No i gdyby faktycznie w ciągu roku po wyborach prezydenckich Trump wszedł na tego prezydenta, no to mogą się zadziać bardzo dziwne rzeczy. A w tym momencie no ta Rosja trochę tak zachęcona, wiadomo, że to, to, to tak nie do końca będzie wyglądało, że Rosja dostała tak jakby zielone światło, a okej, Stanów nie ma, no to ja będę też, to się trochę porozrabiam.
Mhm.
Natomiast no jest to zdecydowanie jakiś kolejny alert, trzecia czerwona lampka, tak, w skali pięciu lampek świecących się, że ta wojna faktycznie gdzieś tam może.
Mhm. No i też samo trzeba też pamiętać o tym, że Turcja niby jest, że Turcja jest drugim jakby naj, najsilniejszym członkiem w NATO, no ale z drugiej strony też Stany tak się z Turcją tak średnio, tak się też przepychali, nie? To też właśnie świadczy o tym, że ten sojusz taki nie jest taki do końca takim sojuszem, że faktycznie te wszystkie kraje, które są w tym sojuszu, się lubią, nie?
Dokładnie tak. Natomiast wracając tutaj nawet do, do tego Trumpa, jego wypowiedzi, tak do naszego odcinka, Maciej, no ja, ja mówię, też chwilę o tym rozmawialiśmy. Gdybyś ty miał zostać głową państwa, gdzie masz te miliony ludzi, tak, miliony ludzi, gdzie też jest inflacja, jest bieda, jest nieruchomości, krach, kryzys i tak dalej, i tak dalej, i masz z podatków tych ludzi płacić na uzbrojenie krajów, które są daleko hen hen, a tak naprawdę te kraje, które blisko są Polski, między innymi właśnie Belgia, Francja, Niemcy, nie, nie widzą problemu, to dlaczego ty możesz widzieć ten problem?
Mhm.
No, powiedz sam, gdybyś miał być prezydentem, to co byś zrobił? Czy jestem bardziej upolityczniony i dbamy tam o sojuszników, bo jesteśmy mocarstwem, no a od mocarstwa się wymaga jednak jakiejś odpowiedzialności, czy no dbam o swoich obywateli, swoich moje osoby, które na mnie głosują teraz i może w przyszłej, tak?
Mhm.
Więc tutaj jest dużo takich kwestii. Jak myślisz?
Wiesz, wiesz co? E, powiem tak, bałbym się, e, bałbym się powie- wypowiedzieć się w taki sposób, jaki wypowiedział się Trump. E, nawet, wiesz co, czysto z takiego punktu widzenia politycznego i biznesowego. E, dlatego ogólnie ciężko mi jest odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że wiesz, całe życie mieszkam w, mieszkam w Europie i cały czas wiesz, spra- e, jakby co tutaj się dzieje, obserwuję. Ciężko mi jest właśnie wejść w buty ogólnie osoby, która, która mieszka w Ameryce, tym bardziej takim e, takiej osobie właśnie jak e, ogólnie Amery- Ameryce, co nie? Dlatego, że Ameryka też często Bo jest Europa, ale wiesz, są też odległe kraje, takie, że Ameryka też i w Afganistanie była, i była w, i w Wietnamie, także ogólnie te amerykańskie właśnie wojska są rozmieszczone praktycznie po całym świecie. Dlatego właśnie ciężko mi jest odpowiedzieć na to pytanie, co bym zrobił, e, ale to właśnie tak jak no Trump, Trump też właśnie możliwe, że wie, co się dzieje ogólnie w budżecie państwa i wie właśnie, jak to jest e, zrobione, bo też często, bo wiadomo, za, za czasów Bidena został podniesiony też socjal ogólnie, dlatego też właśnie ten, te pieniądze właśnie e, zaczynają wypływać z budżetu w, w dużym, dużym tempie. No wiadomo, Ameryka dalej jest bardzo, jest potęgą gospodarczą. E, Tylko ciekawe właśnie, czy jeżeli na przykład taki Biden zostałby na drugą kadencję i dalej i ten socjal by dalej tak trwał, to ciekawe, czy Ameryka by tą swoją potęgę e, cały czas utrzymała. Co właśnie, co właśnie ważne wspomniałeś, to jest konflikt właśnie z Chinami. Z tego, co właśnie pamiętam, jak był Trump, no to z tymi Chinami to tak oni to wiadomo, że to tak e, Trump ich tak trzymał. No później jak właśnie został prezydentem Biden, no to trochę tak Chiny się tak poluźniły, po, poczuły właśnie, że jest trochę luźniej. No i też Trump może widzi, że w sumie, że ta jego praca zostaje przez Bidena burzona i może też jest y, właśnie też jego, jego wypowiedzi, to właśnie może też z tego wynikają. Nie wiem, co, co myśli i co czuje, ale możliwe, że tak jest właśnie, że może właśnie czuje, że to, co on zbudował, właśnie Biden w ten sposób niszczy, ale to tak samo Biden też może, może też tak w drugą stronę powiedzieć, nie? Że na przykład, że Trump zniszczył i on teraz musi odbudowywać, tak? Że tak naprawdę punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. No i tak naprawdę to zobaczymy, zobaczymy, co zrobi. Nie wiem, teraz możemy tylko spekulować, nie wiadomo, ale sam jestem ciekawy właśnie, yy, czy w ogóle, czy republikanie też go wystawią jako kandydata na prezydenta. Tak jak powiedziałeś, Bidena demokraci raczej nie wystawią. E, zobaczymy. Ten rok będzie mega ciekawy pod względem wyborów w Stanach, a to w listopadzie, no co prawda jeszcze trochę czasu zostało, ale na pewno ta kampania wyborcza będzie emocjonująca.
A ja tak na zakończenie odcinka nawet powiem, wiesz co, bo to tak ciężko się analizuje to, co powiedziałeś. Ciężko analizować, czy, no wiemy, wiemy, że wypowiedź Trumpa była zbyt agresywna, niepolityczna i nie powinna ujrzeć światła dziennego. Ona była gdzieś tam w kuluarach, takie były domniemania, że on tak myśli, ale nigdy nie powiedział tego oficjalnie, a teraz tak oficjalnie powiedział. Natomiast, no może słabe porównanie, ale spróbuję porównać. To tak jak jest Polska, jest Ukraina. I mamy teraz najazd tych Ukraińców, tak, gdzie nagle przyjechało ich tam cztery, pięć, siedem, dziesięć milionów, ciężko się doliczyć, bo są co chwilę różne statystyki tak naprawdę. No i teraz rząd polski wykłada pieniądze na uchodźców. Dostają dofinansowania, dotacje, dostają budżet, nie ma dla Polaków, czasami brakuje albo no, no jest mniej tego po prostu w banku. No i teraz e, pytanie, czy w momencie jak wychodzi nasz prezydent i mówi, teraz się odcinamy od Ukrainy, bo co nas to obchodzi, dbajmy o siebie, no to wielu Polaków wstanie i zabije brawo i zaklaszcze i powie, no tak, tak, tak trzeba zrobić, co nie? Natomiast no teraz wróćmy na Stany, które mają taką, taki sam stosunek może w stosunku do nas, tak? No i w tym momencie To jest też podobna analogia, gdzie dbamy bardziej o swoje, czy pomagamy wszystkim dookoła, a u nas dalej, no niech będzie jak będzie, co nie? Ale my tą myślą można zostawić już naszych słuchaczy oglądających nasz kanał Prosto z Rynku, Prosto o Rynku.
Mhm.
Udzielcie odpowiedzi, przemyślcie, sami sobie pomyślcie. Maciej, od ciebie na koniec.
<laughs> Dajcie znać, co sądzicie właśnie, czy oglądaliście, e, oj, trochę tu niewyraźne, o, już się wróciłem. <laughs> Dajcie znać, co myślicie, e, co myślicie o tej wypowiedzi Trumpa i dajcie też znać, czy waszym zdaniem Trump zostanie prezydentem, czy w ogóle republikanie też go wystawią, bo tak naprawdę, jeżeli Trump teraz daje takie wypowiedzi, a to jest tak, no to jest w sumie początek roku, a wybory dopiero w listopadzie, to ciekawe, jak będzie wyglądała dalsza część tej kampanii wyborczej, no ale tego dowiemy się wkrótce. Dawajcie znać, co o tym sądzicie, subskrybujcie, łapkujcie, nie zapomniajcie kliknąć dzwoneczek, żebyście nie przegapili przyszłych materiałów. Trzymajcie się ciepło, cześć.
A ja standardowo na koniec życzę fantastycznego dnia, szczególnie że dzisiaj czternastego lutego, więc walentynki, ale emisja i tak programu będzie jutro. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
<laughs> Trzymajcie się, cześć.